Ja tutaj wypowiadałam się na ten temat już wcześniej i tak naprawdę tutaj na razie jest um, układ na, na, na dużych turniejach, przede wszystkim na turniejach, które są przed Wielkim Szlemem, bo wiadomo, że tutaj cel przede wszystkim Wielki Szlem i na tym się skupiamy, więc oczywiście teraz też um, jedziemy do Miami trenować i właśnie do niej, więc a tutaj co będzie za jakiś czas, tego nikt nie wie, więc o tym trochę za wcześnie mówić.
Martina Navratilova mówiła, że na razie nie chce komentować tej współpracy do czasu e, rozmowy z tobą, jak powiedziała. Czy ta rozmowa się już odbyła i czy to było jakieś skonkretyzowanie tej całej kwestii współpracy? Z czego wynika na razie ta cisza medialna Martiny Navratilovej? Czy wszystko jest już dopięte, czy może jeszcze nie?
Pani Agnieszko, przepraszam, tylko to ostatnie pytanie o konsultantkę Agnieszki Radwańskiej. Bardzo wielka prośba.
Oczywiście rozmowy były, ale tylko telefonicznie, więc na pewno tutaj Martina ma na myśli rozmowę twarzą w twarz i rozmowę na korcie i e, ustalenie, co będziemy robić, więc na pewno tutaj chodziło o to, żeby już o konkretne spotkanie, pierwsze nasze spotkanie, więc e, e, dlatego pewnie nie chciała się wypowiadać na ten temat szerzej.
Pani Agnieszko, Damian Michałowski, Radio Z.